Powinniśmy otaczać się tylko tymi osobami, które nas inspirują i wydobywają z nas to, co najlepsze. Często mówi się, że jesteśmy średnią 5 osób, z którymi najczęściej przebywamy. Dzisiaj przyjrzymy się temu przysłowiu przez pryzmat stoickiej filozofii, aby zrozumieć, jak nasze towarzystwo wpływa na nasze życie i rozwój. W trakcie tego filmu omówię 7 typów osób, które mogą utrudniać twoje dążenie do stoickiego spokoju i pokażę, jak możesz skutecznie zarządzać tymi złożonymi relacjami. Zanim zaczniemy, zachęcam do polubienia tego filmiku. Twoje wsparcie pomoże nie tylko promować stoicyzm, ale także wspierać moją pracę. Zapraszam do oglądania. Numer 1. Złodziej czasu. Wyobraź sobie swoją codzienną rutynę jako starannie skomponowaną symfonię. Każdy instrument reprezentuje zadanie lub zobowiązanie, a razem tworzą harmonijną całość. Jednak pojawia się osoba, która nieumyślnie zakłóca ten porządek, rozpraszając twoją uwagę i pochłaniając twój czas. Osoba ta może wydawać się całkiem nieszkodliwa. Może to być kolega, który ciągle przerywa ci drobnymi pytaniami, przekształcając twój produktywny dzień pracy w serię rozdrobnionych momentów. Albo przyjaciel, który zaprasza cię na niekończące się imprezy towarzyskie, które cię nie interesują, zmuszając cię do uczestnictwa i wyczerpując twój czas i energię. Te interakcje mogą wydawać się nieistotne w danym momencie, ale ich skumulowany efekt może być głęboko zakłócający. Jak więc chronić swoją symfonię przed zakłóceniami spowodowanymi przez złodzieja czasu? Jedną skuteczną strategią jest technika Pomodoro, która polega na dzieleniu czasu pracy na okresy. Zazwyczaj każdy z tych okresów trwa 25 minut i jest rozdzielony krótkimi przerwami. W trakcie tych okresów, poprzez jasne określenie swoich granic, informujesz otoczenie, że nie chcesz, aby ktoś ci przeszkadzał. To pomaga ustanowić wyraźną granicę, która chroni twoje najbardziej produktywne momenty przed niepożądanymi przerwami. Jeśli masz do czynienia z towarzyskim złodziejem czasu, pamiętaj, że mówienie nie jest nie tylko w porządku, ale jest kluczowe dla twojego dobrostanu. Zamiast oferować rozbudowane wymówki proste „dziękuję za zaproszenie, ale nie dam rady”, wystarczy. Odrzucenie zaproszenia nie jest odrzuceniem osoby, ale afirmacją własnych potrzeb i priorytetów. Stoicyzm uczy nas, że czas jest jednym z naszych najcenniejszych zasobów, który należy mądrze alokować. Jest płótnem, na którym malujemy portret naszego życia i powinniśmy być bardzo wybiórczy co do tego, kto i co zasługuje na pociągnięcie naszego pędzla.
W wielkiej kompozycji twojego życia upewnij się, że każda nuta, każdy instrument, każda melodia jest zgodna z twoim większym celem. Nie pozwól, aby niepozorny złodziej czasu zakłócił twoją symfonię. Kieruj swoim życiem zdecydowanie i celowo, upewniając się, że każdy moment jest pięknie zagrany w twojej harmonijnej symfonii życia. Numer 2. Maruda. W każdym środowisku znajduje się osoba, która zdaje się mieć niekończącą potrzebę narzekania na wszystko, od pogody przez pracę aż po jedzenie w ulubionej restauracji. Nigdy nie przegapiają okazji, by wyrazić swoje niezadowolenie. Możesz się zastanawiać, dlaczego powinno cię to dotyczyć. Przecież mogę ich po prostu zignorować, pomyślisz. Jednak w praktyce nie jest to takie proste. Stałe wystawianie się na negatywność może mieć osłabiający wpływ na twoje samopoczucie psychiczne, działać jak przeciekający kran, który powoli wyczerpuje twoje zasoby emocjonalne. Stoicyzm uczy nas skupiać się na rozwiązaniach zamiast marnować energię na skupianie się na problemach. Weźmy na przykład sytuację, w której współpracujesz z kimś, kto nieustannie narzeka. Każde spotkanie przekształca się w wyczerpującą sesję skarg, która nie prowadzi do żadnego konstruktywnego dialogu. Wpływa to negatywnie na morale zespołu, odciąga cię od poszukiwania skutecznych rozwiązań i sprawia, że coraz trudniej ci się angażować w projekt, a nawet zniechęca do życia w ogóle. Jak więc stoicyzm może nam pomóc radzić sobie z marudą? Istnieje kilka strategii, które możesz zastosować. Po pierwsze, ogranicz swoje kontakty z tą osobą, ilekroć to możliwe. Jeśli to niemożliwe, na przykład gdy maruda jest członkiem rodziny lub współpracownikiem, drugą opcją jest psychiczne dystansowanie się podczas ich narzekań. Traktuj ich skargi jak przelotny sztorm, głośny i niepokojący, ale ostatecznie przemijający i bezsilny wobec niezachwianej góry, jaką jest twoje wewnętrzne, spokojne centrum. Trzecia opcja to skierowanie rozmowy w stronę rozwiązań lub zmiana tematu na coś bardziej konstruktywnego. Cytując Marka Aureliusza, masz władzę nad swoim umysłem, nie nad zewnętrznymi wydarzeniami. Uświadom to sobie, a znajdziesz siłę. Ta ponadczasowa mądrość stoicka zachęca nas do pilnego strzeżenia naszego spokoju umysłu, zapewniając, że negatywność chronicznych marud nie zaburzy naszej stoickiej drogi odporności i cnót. Numer 3. Manipulator.
Wyobraź sobie, że twoje życie to scenariusz filmowy, w którym jesteś głównym bohaterem i masz wyobrażenie, jak powinna rozwinąć się twoja historia, jakie zwroty akcji następują, kto będzie twoim sojusznikiem, a jak zakończy się finał. Pojawia się jednak manipulator, przebiegły producent, który subtelnie zmienia scenariusz, a ty nawet nie zdajesz sobie sprawy, jak bardzo twoja historia odbiega od pierwotnego kursu. Manipulator jest mistrzem w sztuce emocjonalnych i psychologicznych manipulacji. Mogą używać pochlebstw, wzbudzać poczucie winy, czy nawet oszustwa, aby skierować cię na ścieżkę, która im najbardziej odpowiada. Możesz mieć przyjaciela, który zawsze sprawia, że płacisz za kolację, mówiąc coś w stylu: wiesz, miałem ciężki miesiąc, a ty odnosisz takie sukcesy. Dla ciebie to niedużo, ale dla mnie znaczyłoby to wiele. Z czasem odkrywasz, że twoja hojność była wykorzystywana, ale skonfrontowanie ich jest niewygodne, ponieważ przedstawili to jako przysługę dla przyjaciela w potrzebie. Radzenie sobie z manipulatorem może być trudnym zadaniem. Jedną z efektywnych metod jest zgoda na te aspekty ich wypowiedzi, które są prawdziwe, przy jednoczesnym unikaniu ulegania emocjonalnemu szantażowi. Innym podejściem jest ustanowienie jasnych granic i ich egzekwowanie. Jeśli manipulator chce, abyś pożyczył mu pieniądze lub zobowiązał się do zadań, które cię niepokoją, naucz się mówić stanowcze nie. Zachowaj spokojny ton i jasne słowa. Nie mogę pożyczyć pieniędzy, ale mogę zaoferować wsparcie emocjonalne, co wyznacza granice, jednocześnie utrzymując przyjaźń. Inspirując się stoicką myślą, Epiktet przestrzegał nas, że nie możemy wybierać naszych zewnętrznych okoliczności, ale zawsze możemy wybrać, jak na nie zareagujemy. Manipulator kwitnie na twoich przewidywalnych reakcjach, manipuluje twoją życzliwością, poczuciem winy lub pragnieniem akceptacji. Wybierając inną odpowiedź, przejmujesz kontrolę nad swoim scenariuszem. Jeśli więc odkryjesz, że w twoim życiu czai się manipulator, pamiętaj, że to ty trzymasz pióro. Twoja historia należy do ciebie, a mimo że obsada może zawierać różnorodne postacie, podróż głównego bohatera, twoja podróż, powinna być zawsze kierowana przez twoje własne wartości i decyzje. Odzyskaj swój scenariusz i nie pozwól nikomu manipulować narracją twojego życia. Numer 4. Toksyczny optymista. Znasz tę osobę. Zawsze emanuje słońcem, tęczami i nieskończonymi strumieniami emotikonów. To ci, którzy mówią ci, byś po prostu był szczęśliwy, kiedy przechodzisz trudny okres, lekceważąc twoje uczucia i doświadczenia za pomocą błyskotliwego machnięcia ręką pełną optymizmu. Wyobraź sobie swoje życie jako ogród. Są w nim kwiaty, ale są też chwasty i szkodniki.
Toksyczny optymista jednak nalega na ignorowanie wszystkiego, co nie jest kwitnącą różą. Masz mszyce na liściach? Skoncentruj się na kwiatach. Nie wpuszczaj negatywności do swojego ogrodu, powiedziałby. Chociaż może to brzmieć podnosząco na duchu, ich podejście może sprawić, że poczujesz się nieważny i odłączony od rzeczywistości. Załóżmy, że przechodzisz przez trudne rozstanie. Jesteś smutny, zdezorientowany i szukasz pewnej równowagi emocjonalnej. Rada toksycznego optymisty? Jest mnóstwo ryb w morzu. Uśmiechnij się i bądź szczęśliwy. Takie nadmierne pozytywne nastawienie ignoruje złożoność ludzkich emocji i realia życiowych wyzwań. Jak pielęgnować swój ogród, nie pozwalając toksycznym optymistom deptać go swoim nieostrożnym sianiem tylko dobrych wibracji. Jedną strategią jest zaangażowanie ich w dyskusję, która obejmuje zarówno światło, jak i cień. Jeśli powiedzą, popatrz na jasną stronę, przynajmniej masz zdrowie, możesz odpowiedzieć, tak, jestem wdzięczny za moje zdrowie, ale też czuję smutek z powodu tej konkretnej sytuacji. Oba te uczucia mogą współistnieć. Możesz również zastosować to, co psychologowie nazywają emocjonalną szczegółowością, zdolność do odczuwania i rozróżniania szerokiego zakresu emocji, zarówno pozytywnych, jak i negatywnych. Gdy toksyczny optymista naciska cię, byś był tylko szczęśliwy, zatrzymaj się na chwilę, aby uznać i nazwać swoje zróżnicowane uczucia. Dzisiaj czuję się trochę melancholijnie z powodu tej sytuacji i to jest w porządku. Może być wyzwalającym potwierdzeniem. Więc następnym razem, gdy toksyczny optymista posypie konfetti na twoim starannie pielęgnowanym ogrodzie, zrób krok w tył. Pamiętaj, że ogród potrzebuje zarówno słońca, jak i deszczu, aby kwitnąć. Przyjmij pełne spektrum swoich emocji i kontynuuj pielęgnację swojego ogrodu z bogactwem i złożonością, na jaką zasługuje. Numer 5. Ofiara. Wyobraź sobie życie jako partię szachów, w której każdy gracz ma te same figury i cel – zamatować króla przeciwnika. Myślisz strategicznie, podejmujesz pewne poświęcenia i ryzyka. Osoba o mentalności ofiary jednak wini szachownicę, figury, a nawet przeciwnika za każdy swój zły ruch. W ich oczach są ciągle w szachu, nie z powodu własnych wyborów, ale z powodu jakiejś zewnętrznej siły działającej przeciwko nim. Ich narracja to niekończąca się opowieść o nieszczęściach, w której są rzucani w roli bezradnego bohatera. Nie mogę awansować w pracy, bo szef mnie nie lubi, albo nie mogę schudnąć, bo mam złe geny.
Warto zauważyć, że niektórzy ludzie naprawdę stają przed poważnymi trudnościami i problemami systemowymi. Jednak osoba, o której mówimy, używa swojego położenia jako stałej wymówki, odmawiając przyjęcia jakiejkolwiek odpowiedzialności za swoje działania lub ich brak. Możesz znaleźć się uwikłany w ich historię, być może jako postać wspierająca, która ciągle musi ich ratować. Załóżmy, że spędziłeś niezliczone godziny słuchając przyjaciela, który obwinia swoje niekończące się serie nieudanych związków całkowicie na swoich byłych partnerach. Nie tylko to pochłania twój czas, ale może także subtelnie zachęcać cię do przyjęcia podobnej mentalności ofiary w twoim własnym życiu. Jak więc radzić sobie z osobą o mentalności ofiary? Może być kuszące stać się ich zbawcą, oferując nieskończoną radę i wsparcie emocjonalne, ale stoicy ostrzegliby przed tym. Zalecaliby ustanowienie jasnych granic, aby chronić własny stan psychiczny. Możesz zastosować technikę zwaną współczującym dystansem. Okazuj empatię i życzliwość, ale nie próbuj ratować ich z sytuacji, które muszą sami przejść. Oferuj wsparcie słuchając, ale powstrzymaj się od bycia ich wiecznym rozwiązaniem problemów. Marek Aureliusz powiedział, że najlepsza zemsta to nie być taki jak ten, kto zranił. Jeśli znajdziesz się wciągnięty w narrację ofiary, oprzyj się pokusie, by stać się jedną z nich. Weź kontrolę nad własną szachownicą, wykonuj swoje ruchy i pamiętaj, że w grze życia bycie ciągle w szachu jest często wyborem, a nie losem. Kontynuuj swoje ruchy strategicznie, dokonuj potrzebnych poświęceń, gdy to konieczne i graj nie dla zemsty czy litości, ale dla wzrostu i mądrości. Numer 6. Magnes na dramaty. Wyobraź sobie, że twoje życie to statek płynący spokojnymi wodami, ale nagle napotykasz wir zwanym magnesem na dramaty. Osoba taka wydaje się pogrążona w niekończących się kryzysach, konfliktach czy kontrowersjach. Podobnie jak wir ma zdumiewającą zdolność wciągania cię w swoje dramaty. Możesz początkowo poczuć się przyciągnięty do ich energii, myląc ją z pasją czy ekscytacją. Jednak wkrótce zdasz sobie sprawę, że przebywanie w ich towarzystwie jest jak żeglowanie przez burzę, męczące i niebezpieczne. Radzenie sobie z magnesem na dramaty może być skomplikowane, ponieważ ich kryzysy mogą zacząć wydawać się twoimi własnymi. Ich chaos jest zaraźliwy, możesz nawet znaleźć się wplątany w konflikty, które wcześniej cię nie dotyczyły. Na przykład masz przyjaciela, który często kłóci się z innymi w twoim kręgu towarzyskim. Twój przyjaciel przychodzi do ciebie po radę, ale zauważasz, że ten cykl nigdy się nie kończy, ponieważ próbowałeś interweniować. W takiej sytuacji możesz zastosować strategię zwaną refleksyjnym słuchaniem.
Zamiast dawać rady lub zajmować stronę, odbijaj ich słowa z powrotem do nich. Na przykład, jeśli powiedzą, nie mogę uwierzyć, że on tak o mnie powiedział, możesz odpowiedzieć, czyli czujesz się zdradzony przez jego słowa. Ta technika pozwala na okazanie wsparcia emocjonalnego, nie angażując się jednak w dramat. Inne podejście, które może wydawać się kontrintuicyjne, to stawanie się selektywnie niedostępnym. Stoicyzm przypomina nam, że nasz czas jest cenny, a czasem oznacza to bycie niedostępnym dla kryzysów innych osób, szczególnie jeśli są one powtarzalne i nie mają rozwiązania. Wyłącz telefon w określonych godzinach. Stwórz okresy skupienia, podczas których koncentrujesz się wyłącznie na pracy czy rozwoju osobistym i daj znać, że w tym czasie nie chcesz, aby ci przeszkadzano, zamiast z niepokojem zastanawiać się, jaki kryzys nastąpi jako następny. Skup się na obecnej chwili, nad którą masz kontrolę. Ciesz się życiem i nie pozwól, by czyjeś dramaty zakłócały twój spokój. Płyń spokojnie swoim statkiem, omijając wiry, które mogą zagrozić twojej podróży ku osobistemu wzrostowi i wewnętrznemu spokoju. Numer 7. Pesymista. Wyobraź sobie, że jesteś artystą malującym obraz. Każde pociągnięcie pędzla dodaje koloru, głębi i życia do twojej wizji. Wtedy pojawia się pesymista, który wchodzi do twojej pracowni, rzuca okiem na twoje dzieło i natychmiast zaczyna krytykować. Czy jesteś pewien co do tego koloru? To nie wygląda realistycznie. Wiesz, większość artystów nigdy się nie przebije. Ich słowa, jak smugi szarej farby, zaczynają przyćmiewać twoje żywe barwy. To nie jest standardowa, konstruktywna krytyka, która może być wartościowa, lecz ciągła aura wątpliwości i negatywności. Przykładowo, załóżmy, że jesteś podekscytowany nową ścieżką kariery. Przeprowadziłeś badania, rozmawiałeś z profesjonalistami w branży, a nawet ukończyłeś kilka wstępnych kursów. Kiedy dzielisz się swoim entuzjazmem z pesymistą, on szybko wymienia wszystkie powody, dla których to się nie uda. Rynek jest zbyt konkurencyjny, czy masz odpowiednie umiejętności, co jeśli poniesiesz porażkę? Wkrótce ich wątpliwości zaczynają wydawać się twoimi własnymi, a pewność siebie, którą miałeś, zaczyna chwiać się. Jak radzić sobie z pesymistą, zwłaszcza gdy może to być ktoś bliski? Jedna nietypowa, ale skuteczna metoda to poproszenie ich o radę, zamiast tylko dzielenia się swoimi planami czy aspiracjami. Gdy ludzie są postawieni w roli doradców, rzadziej atakują twoje pomysły wprost i mogą zaoferować bardziej konstruktywną informację zwrotną.
Inną metodą jest odwrócenie sytuacji poprzez technikę zwaną pozytywnym konfrontowaniem. Zamiast przyjmować ich negatywność, wyzwij ich do myślenia o rozwiązaniach. Jeśli powiedzą, nigdy nie uda ci się zmienić kariery na tym etapie, odpowiedz, to interesująca perspektywa. Jak myślisz, jak ktoś mógłby z powodzeniem dokonać zmiany kariery? To nie tylko odwraca negatywność, ale również zachęca do bardziej konstruktywnej formy rozmowy. Pamiętaj słowa stoickiego filozofa Epikteta. Mamy dwoje uszu i jedne usta, abyśmy mogli słuchać dwa razy więcej niż mówić. Słuchanie nie oznacza absorbowania czyjejś negatywności. Oznacza to rozróżnianie wartościowych informacji od zwykłego hałasu. Gdy pesymiści zaczynają zaciemniać twoje płótno ich tonami wątpliwości, zrób krok do tyłu, posłuchaj, zastanów się i kontynuuj malowanie swojego życia kolorami, które do ciebie przemawiają. Nie pozwól nikomu przemienić twojego żywego dzieła w szare pejzaże. Dziękuję za oglądanie. Jeśli podobało ci się to wideo, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał, aby nie przegapić więcej inspirujących treści. Twoje wsparcie pomaga nam rosnąć i dostarczać wartościowe materiały. Do zobaczenia w kolejnym filmie.